Facet da dupy. Znaczy, kurwa, poczekaj, bo to...
Zgadzam się, zgadzam się. I pamiętaj, jedna rzecz, nigdy nie bierz z dupy do ust.
Lepiej z ust do dupy.
Dokładnie tak. Co tam, Geluś, wariacie?
A, omegluję sobie, rozmawiam tu z dziwnymi ludźmi co chwilę. I wygrywam pieniądze, bo obstawiłem mecz i wszystko się dobrze ułożyło.
Na kogo? Kto dzisiaj grał w ogóle?
Holandia teraz gra z Ukrainą.
No proszę, to z Holandii to pewnie wszyscy zjarani tam na stówę.
Ale wygrywają, to najważniejsze.
No i gitara. Smacznego, ja też oczywiście tutaj.
Smacznego, smacznego. Ej, pierwszy raz w życiu z tobą gadam w ogóle.
Ja ciebie też, a wszyscy na czacie stary mi o tobie pisali, że jesteś najlepszym podrywaczem dup kurwa w mieście, nie?
Czemu?
No, że jak laska się pojawia, stary, 3 minuty rozmowy z tobą już mam mokro, nie?
Znaczy wiesz co, ogólnie jak chodziłem do szkoły, mówili na mnie Posejdon.
Jak ty to robisz?
Bo każda laska na mój widok była mokra.
<laughs> A, bo wiem. Spoko, na mnie mówili kurwa beton, nie? Bo ja podchodziłem, to kurwa zamurowywało mnie. <laughs> Wiesz jak jest, wiesz jak jest.
A na mnie mówili gaśnica.
Czemu gaśnica?
Bo jak kobieta dotknęła mnie w pewien czuły punkt, to była cała biała.
<laughs> To mógłbyś mi ściany pomalować, zobacz, bo tu kurwa jakieś plamy są z tyłu.
Wiesz, możesz dotknąć, możemy się dogadać. <laughs>
<laughs> Dobra, ślin dupę i mów, gdzie przyjeżdżać, nie? Dobra, Keruś, lecę wariacie, milutko było, siemanko.
Trzymaj się, na razie.